W 2023 roku organizacje pozarządowe ukomentowały 2800 pushbacków z Polski do Białorusi. Co najmniej 120 osób było z grup wrażliwych. Były to dzieci, kobiety w ciąży, osoby starsze i osoby wymagające opieki medycznej. Dochodziło do sytuacji, w których osoby po przekroczeniu granicy polsko-białoruskiej trafiały do szpitala, a następnie, mimo konieczności dalszego leczenia, były zawracane na Białoruś. Od stycznia do listopada 2024 roku o ochronę międzynarodową ubiegało się 1569 osób. I z informacji od organizacji pozarządowych, od osób, które asystowały im wtedy, kiedy te osoby chciały złożyć wniosek o ochronę międzynarodową, 161 osób mimo deklaracji zostało wywiezionych za granicę. Bez sprawdzenia, czy spełniają warunki na podstawie decyzji Straży Granicznej. Tak wygląda łamanie praw człowieka, łamanie konstytucji, ignorowanie Karty Praw Podstawowych, Konwencji o ochronie praw człowieka i Konwencji o prawach dziecka. Dziękuję.